Sylwester Chęciński, człowiek, który reżyserował m.in. takie filmy jak Wielki Szu, Rozmowy kontrolowane i wiele, wiele innych. Witam serdecznie, jestem dzisiaj w miejscowości Dobrzykowice, a jeżeli Dobrzykowice, to oczywiście miejsce, w którym realizowano większość scen do trzech znanych nam polskich komedii. Mam tu oczywiście na myśli filmy pod tytułem Sami swoi, Nie ma mocnych i Kochaj albo rzuć. Trudno to nazwać muzeum, jest to po prostu miejsce, w którym pozostawiono przedmioty po nagraniu trzech tych, moim zdaniem, fantastycznych komedii. Będę dzisiaj miał możliwość wejścia po wcześniejszym umówieniu, wejścia i nagrania tego, co zobaczę. Także serdecznie zapraszam na relację. Jest brama, oczywiście dosyć wysoko zabudowane. Nie zapominajmy o tym, że to są prywatne posesje i mieszkają tutaj ludzie. Widać oczywiście ganek serialowego Pawlaka. Oczywiście dzisiaj wszystko to wygląda bardzo ładnie, zielono. Nie ma już tak zwanego klepiska. Jest też oczywiście powieszona tablica pamiątkowa. Tak jak widzimy, napisane: w tym miejscu nakręcono najlepsze polskie komedie w reżyserii pana Chęcińskiego. Sami swoi, Nie ma mocnych, Kochaj albo rzuć. Jest też oczywiście drugi płot i oczywiście dom serialowego Kargula. Tak jak wcześniej wspominałem, dzisiaj już to pięknie wygląda, zadbane, czyściutko i zielono. No i super, mam możliwość przejścia przez tą furtkę przysłowiowego, nieprzysłowiowego, filmowego Kargula. A to jest prawdopodobnie resztka płotu, tak? Serialowe.
Znaczy też nie do końca, to jest replika.
Aha.
Sztacheta ta środkowa, ta Jedna, jedyna.
Jedna jedyna.
Cały segment płotu jest w muzeum w Lubomierzu.
W Lubomierzu.
Cały oryginalny segment płotu.
Rozumiem, rozumiem. Dzisiaj tu już pięknie wygląda, posprzątane, zielono, nie ma tego klepiska, prawda?
Musiało się zmienić.
Musiało, no dokładnie. Ile lat minęło?
68 pierwszy.
67 chyba pierwszy, tak?
7 czy 8? Ja się już mylę w tych datach.
Dokładnie, nie chce mi się liczyć.
Ale rząd wielkości, tak? Czyli mamy 50, 54, 58 lat.
Drzwi też widzę zmienione, już nie są oryginalne.
Drzwi tam.
Aha, tu są.
Ja tylko idę psa nakarmić i zaraz
Jasne, okej, poczekam. Dobrze, dziękuję bardzo. No to mamy okazję zobaczyć oryginalne drzwi, które zostały tutaj zachowane. Oczywiście wszyscy idą z postępem, okna wymienione, tak jak pokazywałem wcześniej, drzwi wymienione.
Ale te, tak jak powiedziałem, zostały. Po mojej, przepraszam, lewej stronie jest stodoła, do której filmowy Pawlak i Kargul szli oczywiście <clears throat> pić orężadę, że tak powiem. No cóż, zaraz będę wchodził, zobaczę, cóż tam po tym filmie zostało. Trudno powiedzieć, czy to akurat jest związane z tymi trzema filmami. Są lampy naftowe. No ta piłka to na pewno nie.
Niestety przy bardzo ruchliwym skrzyżowaniu jest coś takiego postawione, upamiętniające nagranie w tej miejscowości tych trzech komedii. Nie wiem, czy w ogóle mnie słychać. W każdym bądź razie pokazuję, że coś takiego tutaj stoi. Ja już jestem w samochodzie, ale warto powiedzieć kilka słów na temat tego miejsca. Gospodarz jest przemiły, naprawdę jest przemiły. Niestety nie chciał udzielić żadnego wywiadu. Stwierdził, że już ma dość zdjęć i wszystkich możliwych wywiadów. Podwórka nieco się zmieniły, tak jak pokazywałem. Każdy dba o swoją posesję. Cieszy mnie to niezmiernie, że te domy stoją do dzisiaj. A ja cóż, wracam z powrotem, jadę pomieszkać. Na razie, do zobaczenia, hej.